Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? Witamy, proszę Państwa, po przerwie. Damian Sitkiewicz. Rozmawiamy o Julianie Grobelnym, staroście mińskim, o którym chcemy powiedzieć również troszeczkę krytycznych uwag, mimo wszystko, i to w kontekście konferencji, która odbędzie się w najbliższy wtorek.
Witam Państwa.
Przed tym wtorkiem właśnie Państwo mają możliwość obejrzenia właśnie wywiadu z panem Damianem. Nie idzie to naszym normalnym cyklem, ale sytuacja jest też taka niezwykła. Chcemy uzmysłowić, jaką rolę w mińskim życiu społecznym, politycznym właśnie odegrał i historycznym oczywiście również pan Grobelny. Panie Damianie, powiedzieliśmy, że była grabież majątków ziemskich, że komuniści no, po prostu narozrabiali i to bardzo, prawda? W czym niemały udział miał również Grobelny. Przypomnij pan jednym zdaniem, jakiż to udział był starosty Grobelnego w rozgrabianiu majątków.
Grobelny przede wszystkim decydował jako starosta o grabieniu dzieł sztuki, bibliotek, dużych księgozbiorów i tak dalej, i tak dalej.
Czy wiadomo, czy można oszacować ten majątek zagrabiony? I gdzie on jest?
Jest to bardzo trudno, natomiast w dokumentach starostwa powiatowego z okresu powojennego zachowały się między innymi spisy obrazów, które zostały przez i mebli, które zostały przywiezione, tak, do Mińska.
Które zostały przywiezione tutaj do Mińska.
Więc można by było, gdyby oczywiście chcieć wynająć rzeczoznawcę, który zna się choćby na obrazach, to już na tej podstawie można przynajmniej część tego, co zostało zagrabione, oszacować.
Czy potomkowie w jakiś sposób wiedzą, dawali znak komukolwiek, ileż to rzeczy zostało ocalonych z tych majątków, a ile zagrabionych i zginęło bezpowrotnie? Czy są jakieś znaki na niebie i ziemi na ten temat?
Nie ma takich znaków. Ja myślę, że potomkowie w przeważającej większości w ogóle są zadziwieni tym, że nie mogą tych majątków odzyskać, bądź nie mogą dostać żadnej rekompensaty.
Bo nie mamy ustawy, wiemy, o jaką chodzi.
Tak, oczywiście. Poza tym reforma rolna była przeprowadzona tak szybko, była tak bardzo brutalna i tak niezwykle sprawnie przeprowadzona.
Warto zaznaczyć, że powiat miński był pierwszym powiatem, chociaż nie był pierwszym wyzwalanym przez Armię Czerwoną, tak to nazwijmy, w cudzysłowie, gdzie reforma rolna została zamknięta.
Tak, tak.
To jest pierwszy powiat, gdzie w ogóle w Polsce została przeprowadzona w pełni reforma rolna.
Gdzie starostą był pan Grobelny?
Tak, do grudnia, dokładnie, do grudnia, w grudniu mieliśmy już innego starostę, Grobelny zmarł w 1944 roku.
To jasno trzeba powiedzieć. No można powiedzieć, że był sprawnym urzędnikiem.
Był sprawnym urzędnikiem, taki jak...
Tak w dzisiejszych realiach można powiedzieć sprawny urzędnik, tak? Bo starosta to w sumie urzędnik, tak?
Tak.
Dzisiaj by może i medale za to zbierał, tak? Ale nie w tamtym chyba.
Jest to bardzo prawdopodobne. Na równi może nie był zbrodniarzem, nie o tym mówimy, tak?
Tak.
Nie ma takiego, nie o tym chcę powiedzieć, natomiast warto jest powiedzieć, że reforma rolna była dokonywana, jeszcze raz to powtórzę, rękami sił bezpieczeństwa.
Tak. Czy on mógł zapobiec, on mógł coś zrobić, żeby to nie było ani tak szybko? No bo przecież czekaliśmy na białego konia, tak?
Jeśli nawet nie mógł zapobiec, myślę, że było to bardzo trudne, to mógł nie brać udziału we władzy.
Mhm.
Po prostu nie przyjmować tej władzy.
Czyli mógł zrezygnować ze spełnienia funkcji starosty.
Mógł zrezygnować z bycia starostą, tak.
Tak, z bycia starostą. Aha, a jednak on przyjął.
Oczywiście.
A może on myślał, panie Damianie, że jako starosta może mniej zła będzie dzięki temu, że on jest starostą.
A jednak
Nie przypuszcza tak pan, że nie ma gdzieś zapisów, jakichś wspomnień? Czy on zostawił jakieś wspomnienia w ogóle, Grobelny? Nie, nie zostawił.
o tym mi nic nie wiadomo. Nie wiem, czy takie wspomnienia zostawił. Natomiast ja sądzę, że on po prostu został pozyskany jako jeden z przedstawicieli PPS-u.
Dla uwiarygodnienia władzy ludowej, tak?
I to tak, jasne, jasne. I być może liczył na to, ale to już są tylko przypuszczenia i spekulacje. To nie jest, ja nie mogę tego mówić jako historyk, tylko raczej jako już może publicysta, że być może chciał tutaj coś zrobić, nie wiadomo tego.
Rozumiem. Ja jako publicysta, jako dziennikarz, tak, tak, tak,
Natomiast, przepraszam, panie redaktorze, szanowni państwo, rozliczamy ludzi nie za to, co chcą zrobić, tylko za to, co zrobili. Czyli jeżeli podpisali takie a takie dokumenty i inni ludzie działali pod ich, powiedzmy, zwierzchnictwem w taki, a nie inny sposób, no to rozliczamy za to.
tak, tak. Czyli nie działa ta metoda, o której mi mówił mój kolega, który zapisał się do PZPL-u swego czasu i namawiał mnie i mówi, zapisz się, rozwalimy to od środka. I gdyby on to rozwalił od środka, tak, to dopiero byłby udział historyczny tego mojego kolegi, prawda? Tak?
No jasne, wtedy tak, wtedy tak.
Ale jeśli on się zapisał, żeby tylko chcieć rozwalić to od środka, tak? No może i coś czynił, nie wiem, no. W każdym razie chcę powiedzieć tutaj, proszę Państwa, wyraźnie, że dzieło historyczne, które oceniają historycy, to jest to coś dokonanego już, prawda? A nie tylko chciejstwa jakieś, a nie tylko chciejstwa.
Zgadza się. Tak, tak, tak.
I pobożne życzenia, powiedzmy sobie szczerze.
Mhm.
Czyli być może pobożne życzenia to Grobelny miał, tak, jako socjalista, być może miał, natomiast oceniamy tutaj jego działanie, a to działanie nie jest do końca pozytywne, a może mniej pozytywne niż jak negatywne, prawda, jeśli chodzi o jego okres pełnienia stanowiska funkcji starosty, tak?
Być może tak, kto wie. Tak. Zgadza się. Tak. Tak. Panie redaktorze, prosty rachunek, czy proste porównanie zróbmy.
Tak.
Mamy osobę, która zasłużyła się dla ratowania Żydów. Owszem, ale jednocześnie ta sama osoba niszczyła naród polski.
O czym pan tu pisze?
Tak.
Tak.
Jakby nie patrzeć, niszczyła elitę, tak zwaną historyczną elitę, czyli ziemiaństwo, które od początku państwa polskiego tworzyło najważniejszą, mającą największy wpływ na społeczeństwo, grupę społeczną i na rozwój kraju.
I na rozwój kraju, i na rozwój kraju.
Tak.
Co chłop pańszczyźniany, ten folwarczny, przepraszam, bo to później to był chłop folwarczny, w ogóle nie musiał tego rozumieć, a jego potomkowie dzisiaj też mogą tego nie rozumieć, panie Damianie.
Zgadza się.
I mogą nam zarzucić, że my tu sławimy tę szlachtę, prawda, no bo to w sumie była szlachta, tak, że no teraz w dobie kryzysu też może nam ktoś zarzucić, że jak to my, Grobelny robił dobrze, dawał ziemię tym biednym, a zabierał bogatym.
Tak, oczywiście. Janosik tak zwany.
No, był swego rodzaju Janosikiem, a my tu się go czepiamy. No panie Damianie, niech pan powie coś na usprawiedliwienie swoje, niech pan się usprawiedliwi z tego. <laughs> No i mnie przy okazji. <laughs>
Cóż oprócz tego można jeszcze powiedzieć o działalności tego człowieka, o zaangażowaniu w tą władzę.
Tak, tak.
Ja powiem panu tak, jest ciekawa sprawa. Dlaczego? Emigracyjne Stronnictwo Narodowe i emigracyjne Stronnictwo Polskiej Partii Socjalistycznej WRN, Wolność, Równość, Niepodległość.
Tak.
Nie pamiętam kiedy, to był 42 lub 43 rok. Jedna ze wspólnych decyzji.